Siemanko, witamy na kanale Patcrafta. Niestety jego nie ma dzisiaj z nami, no bo to ja dostałam te 1000 lajków, więc przejmuję jego kanał. I dzisiaj zaprezentujemy, znaczy ja zaprezentuję, sorry, no ja, trochę snaków z Australii. Tu mam taką miseczkę. Będę je próbować pierwszy raz w życiu i zobaczymy, jak smakują.
Siemanko, dzisiaj będziemy próbować różne rzeczy, jedzenie z Australii. Mama wcale mi nie zabrała kanału, ale zrobiliśmy kanał dla mamy, Mama Patcrafta. Jeżeli chcecie, to w komentarzach będzie coś tam odpowiadać. I może zaczniemy nie z Vegemite'em, bo się tosty robią.
No. Tościki gorące! <laughs> Tościki.
Jednak tosty wyskoczyły, więc zaczynamy
Ładnie pachnie. Wygląda jak Nutella, nie?
z Vegemite'em, co jest, nie wiem co to jest, takie do smarowania australijskie.
To jest taka pasta z warzyw z dodatkiem drożdży, nie? I ma wiele witaminy B1, B2, B3, kwas foliowy.
Nice, brzmi niesamowicie.
Bardzo zdrowe, na pewno.
<laughs> Okay. Nie tak dużo!
Dobrze, troszeczkę.
Holy shit.
Ostatnio widziałam w telewizji tutejszej, że ktoś sobie zrobił nawet maseczkę z tego Vegemite'a, więc nie wiem, może to ma jakieś również
Fantastyczne właściwości.
właściwości <laughs> na skórę. Może kiedyś spróbuję. Na razie to wygląda tak.
<laughs> Jak Nutella, tylko pachnie jak największe gówno, jakie byście w ogóle kiedykolwiek...
No to smacznego. Pachnie tak jak Maggi, jak się dodaje do zup.
Coś jak... O, Maggi. O, jak Maggi. Trochę jak Maggi, no.
No, jak Maggi, ta przyprawa do zup, tylko że taka bardzo, no, w konsystencji masła, nie? No to ty jesz całego, a ja tyle.
Nie. <laughs> Spróbujemy po gryzie. Są to jakby takie podzielone zdania, bo Australijczycy niektórzy to kochają, a niektórzy nienawidzą. Zobaczymy, jak nam smakuje.
No.
Uwaga.
Chcesz wody? Pluj do zlewu, no! Ja nie wiem, czy to jest takie złe. Może dlatego, że ja lubię sól, a to jest bardzo słone. A chyba ugryzę jeszcze raz. Przepraszam. <laughs> Zwróciłam. Ja mam jakieś opóźnione odczucia na moich kubkach smakowych normalnie.
Fantastyczne było. Ja jeszcze przepnę.
Jeszcze mam to na dziąsłach. Pamiętajcie, to... O Jezus. Zachowamy dla Jamby. Jak przyjedzie, zrobimy mu tosty na śniadanie.
O tak, no to będzie oglądał, to wytnę.
Nikt wie. Trzeba odświeżyć oddech, więc zrobimy to
Jedząc
cukierkami z eukaliptusa, które jedzą.
eukaliptus? O, złączyły się.
Jak tak smakuje eukaliptus, to nice.
To możesz zostać koalą.
Trochę taki szampon kiedyś miałem, tak pachniał. Znaczy, smakował jak pachnie, jak <laughs> smakuje to teraz tak jak tamten szampon pachniał, o może tak.
<laughs> Takie odczucie.
Nice.
Może dobre na drogi oddechowe.
No, takie oczyszczająco nosowo coś tam.
Tym bardziej.
To są suche nudle, czyli tak jakbyście kupili sobie jakieś, nie wiem, zupkę chińską czy coś, taką suchy makaron, tylko że oni jedzą to na sucho tutaj.
Taki suchy zupkę chińską suchą. Nie zasłaniaj mnie.
O, przepraszam.
No.
<laughs> Nie zalewasz, tylko od razu żresz.
Proste do spożycia. Od razu.
Piszę, że smakuje jak barbecue i wygląda wygląda tak jak zupka chińska nie po zalaniu.
Dobra, dobra, daj, już się nie mogę doczekać. O. Pachnie też jak zupka chińska przed zalaniem.
<laughs> Na pewno się to je?
Nie wiem, w sumie nie próbowałam nigdy z makaronu z tej zupki chińskiej.
No, może tak samo smakuje.
Bo no nie jest złe, to można zjeść.
Jak takie super ekstra przestarzałe chrupki, które są mega suche. Nie wiem. O smaku barbecue <laughs> czy coś.
No, takie... Na smaku barbecue to nie ma, jakiś taki chicken trochę czy coś.
Całkiem nice. Całkiem nice. No, albo chicken, no taki.
No.
Ale całkiem nice. Całkiem łapka.
No to nie jest złe. To rozumiem, dzieci małe to na pewno lubią, bo oni lubią takie dziwne rzeczy.
Zapomnieliśmy zrobić ratinga w ogóle na to wszystko, więc teraz mały recap. Uwaga.
Vegemite od 1 do 10, no -1.
Vegemite, ile ty dajesz od 1 do 10? <laughs> No, ja daję 1, tak na pocieszenie.
No dobra.
Co jedliśmy potem? Eukaliptus.
Eukaliptus. No, z 8.
Temu dałbym
Ja myślę, to zdrowe.
8, 7, no. 8, nawet nice, nawet nice.
No, ma dobry, ładny, świeży oddech.
I temu, czyli suchym nudlom, dałbym z 7. Takie w miarę dobre, ale albo 6, albo 6.
No, ja 6 może, no.
No. I teraz bierzemy to coś, co tutaj reklamują dosłownie co sekundę.
To 7. Okej, następny.
Jakaś baba taka ładnie ubrana sobie leży i to smakuje jej bardzo, więc nam też może <laughs> smakuje.
Sprawdzimy. Sprawdzimy.
O, jaki miękki. Jaki czerwony w środku. To jest dobre.
Dobry. Tak?
Jakby Bounty, ale bardzo miękkie i wiśniowym dżemem jakimś takim czy coś, tak wymieszany
Z wiśniami. A, to spoko.
ten kokos, nie? Jakby.
No.
Nice. Temu dałbym 9 na 10.
Taki czerwony bounty. No.
Nie lubię w ogóle słodyczy, ani batoników, nie wiem, ani ten, ale zajebiste.
Ale nie ma dużo czekolady. Jest więcej takiego miąższu z kokosa zmieszanego z wiśnią.
Taki miękki, taki... Bardzo nice, bardzo nice bym powiedział.
Cherry Ripe polecam. Ostatnia dobra przegryzka. Tim Tam.
Czyli Tim Tamy, najbardziej znana tutaj czekolada czy batoniki takie. Nice, więc są takie małe. Jak smakuje?
O kurwa, tego się nie spodziewałem. Strasznie, tak jakby to, jak się nazywa, beza.
Beży, no, tak.
Jak w czekoladzie, beza. W środku czekolada taka, taki mus jakby, ale czekoladowa beza taka dookoła.
No normalnie. Taka beza z kruchym ciasteczkiem zmieszane coś, ale...
Dziwne. Ciekawe. Ja bym dał też 9, ja bym 9 na 10.
No, na 10.
Tak samo jak tamto.
No, tak jak Sherlock.
Bo jest inne całkiem, ale no dobre.
No.
Też bym mógł jeść. I ogólnie chcieliśmy też zjeść kangura, co byłoby bardzo smutne.
No, takie suszone mięso też.
Ale niestety nigdzie tutaj, gdzie mieszkamy, nie możemy znaleźć, chociaż kurde wszędzie, gdzie byliśmy oprócz tutaj, to wszędzie było.
Jerky. Wcześniej w Brisbane, w Surfers Paradise, wszędzie w sklepach były jerky.
Wszędzie było. I chcieliśmy spróbować, ale tutaj niestety nie ma, więc...
Mam zdjęcie, to wam wrzucimy, ale mam zdjęcie, no, tego wszystkich.
Masz zdjęcie? Tak? O, okej, to zobaczycie teraz. Są z krokodyla, z kangura, emu, różne takie rzeczy.
Z emu.
Chcieliśmy to spróbować, ale niestety tutaj nie ma, więc najwyżej w innym filmiku zjeść kangura.
No. Może w przyszłości. No. No i też wcześniej żeśmy karmili kangury.
Chamsko. Karmiliśmy kangura i będziemy jedli kangura, ale to dopiero w następnym filmiku.
A teraz jeść.
Nie wiem, jeżeli się wam podobało, w ogóle porąbane dzięki za lajki.
No. A! Właśnie, dzięki, dzięki, naprawdę, strasznie. Dla mnie to był szok. Sprawdzałam co parę godzin i po prostu no masakra, powaliliście mnie, nie? Nie wiedziałam, że można tak szybko zdobyć ponad 1000 lajków.
No. Tyle lajków.
Chyba pobiłam nawet niektóre filmiki Patcrafta.
No.
Super, naprawdę.
Jest.
Polecam się na przyszłość, nie? Więcej filmików będzie ze starą. <laughs>
<laughs> Jeżeli chcecie więcej z tym nubem filmików, to lajkujcie. Może teraz dobijemy, kurde, 2000.
Teraz ci troszkę spociłaś. <laughs> Nie.
Więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, ziomy.
Super.
Zostawcie łapy.
No.
Jeżeli macie coś, co chcielibyście, żebyśmy spróbowali i jest w Australii, jeżeli wiecie o takim czymś, to też możecie dać w komentarzu. Do następnego filmiku.
Oczywiście.
Trzymajcie się.
Spróbujemy. Wszystko oprócz Vegemite'a.
Pat i mama żegnałem się. Trzymaj się. Elo, yo.
Bye bye.
Woo! Czy twoja postać ma futro?
Ma futro?
Nie ma.
No nie, a to co, nie futerko? Nie?
<laughs> Gdzie to